Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku z gry Dragon Age Inkwizycja. Cóż, próbuję to nagrać drugi raz. Tutaj trochę powalczyłem. Chyba tam zabiłem trzech ludzi. Ale w ogóle, dlaczego drugi raz? Ponieważ ostatnio po prostu inaczej. W najbliższym czasie będzie dużo mniej odcinków, ponieważ cały czas mi się ktoś cały czas mi ktoś chodzi po domu. Znaczy po domu, no w pokoju, do pokoju, ktoś cały czas wchodzi w ogóle i po prostu w ogóle nie dam rady nagrywać. Ale to trudno. No. I tak w ogóle chciałem powiedzieć, że w najbliższym czasie będzie dużo mniej odcinków. No i w ogóle. Nic i nic mi nie zrobiłeś. Dobrze. Hej. <laughs> Headshot. To jest Sera. Taka wariatka. Dobrze, cicho. Walczymy. Bum. Brum. Nie, zostaw mnie. Bum. Brum. Au. No. Nie żyjesz. Kolejna cutscenka. Te. Dosłownie. Najpierw zacznijmy mówić z sensem. Dobrze, cicho. Cicho. Możesz nam dostarczyć żołnierzy?
Dobrze. Dobrze. Na razie możesz dołączyć. Bardzo wam, naprawdę radzę wam, aby ona dołączyła, ponieważ Sera da wam misję, która wam dostarczy pewien granat. Granat, no, taka bomba do rzucania. I to jest naprawdę przydatne, bo to jest chyba tam bomba pszczela, jak dobrze pamiętam. Po prostu rzucasz, pszczoły wylatują i nie dość, że atakują, to jeszcze jak to się nazywa? Jest duża szansa, że przeciwnicy wpadną w panikę. Wracamy do azylu. Tak. <laughs> Więc tak ogólnie to trochę się zastanawiałem i wybiorę współpracę z magami. W końcu sam <laughs> jestem magiem. No i ogólnie po prostu... No. Jednak chyba trochę wolę magów niż templariuszy. Templariusze mają ciekawą misję co do pozyskiwania ich, ale magowie też mają bardzo fajną. Naprawdę, wow. <laughs> Nie chcę spoilerować, ale naprawdę wow. Będzie tam taki duży mag, taki wielki mag, który coś nam zrobi i będziemy musieli coś zrobić, aby wrócić. Nie wiem, nie powiem skąd, ani gdzie, ani dlaczego. <laughs> Taki mały spoiler. <laughs> Mam nadzieję, że naprawiłem mój głos, bo sam wiem i dużo ludzi mi to mówiło, że na odcinkach bardzo, bardzo słabo mnie słychać. Ja niestety sam to wiedziałem, tylko nie wiedziałem, co ja mam zrobić. Mikrofon był podgłośniony na maksa itp. Po prostu tam wszedłem w ustawienia mikrofonu i zwiększyłem jego wydajność. Czy coś takiego, czy czułość? Nie, nie pamiętam. Bo była na bardzo małym stopniu i teraz ją podgłośniłem. Trochę słyszę szumy w słuchawkach, ale takie małe. Ale na szczęście Na szczęście według mnie jest trochę głośniej. Więc to jest... Więc mogę się poświęcić, żeby słyszeć te malutkie szumy. Szumy mi we łbie. <laughs> Ale żeby mnie dobrze słychać, więc... Jak mam wybierać, żeby nie słyszeć te szumy, ale żebyście wy mnie nie słyszeli, a żebym ja słyszał te szumy, ale żebyście mnie słyszeli, to jednak wolę wybrać tą drugą opcję. <sighs> Czekam. Okej. Porozmawiamy z Kassandrą. Nie dobra, nie będziemy pytać o jego brata, bo to na razie nie ma sensu, bo i tak nam nic nie powie. Nie to, okej, to. Jak damy jedynkę, to stracimy trochę przychylność Kassandry. Dlatego lepiej tego nie dawać. Zwłaszcza jak chcemy mieć z nią romans. I bardzo dobrze mówić dobrze o zakonie, bo to daje przychylność do niej. Okej. No to idzie. My. Okej. No. Przyznam, że to jest taki skromny obóz bardzo. Obóz, no. Świątynia. Jakieś malutkie mury, nawet to nie są mury, tylko jakaś palisada z drewna. Tu jest jakaś murowana brama. No ale cóż. No trudno nas trochę zaskoczyć, bo jak ktoś chce nas zaatakować, to musi przejść przez góry. Więc łatwo by go było dostrzec. Przynajmniej to jest dobre. No cóż, idziemy dalej. Do świątyni. Okej.
To dobrze. No przecież to jest Leliana, na wszystko wie. Sprawa zakonu została rozwiązana. No. Dokładnie. Powinniśmy się spotkać z magami. Dokładnie. Niebezpieczeństwo zawsze istnieje. Tak samo jak u templariuszy. <laughs> Co jak co, ale z Józefiną mamy podobne zdanie. <laughs> Co tu dużo myśleć? Idę się spotkać z magami i tyle. No wiem, że zaginęli, no wiem, no wiem, no wiem, no wiem, no wiem, no wiem. Dlaczego mi to mówisz? Okej. Nie chcę tu spoilerować. Ale ten strażnik Blackwall, o którym mówi Leliana, To tak naprawdę nie jest Blackwall, tylko jakiś zwykły człowiek, jakiś żołnierz. Dowódca armii w Orlais, jak dobrze pamiętam. I w ogóle tam kogoś tam zamordował. Potem Blackwall go znalazł, chciał go zrobić strażnikiem, po drodze Blackwall umarł. A że Blackwall, czyli tam jak dobrze pamiętam Rainier, coś takiego. No, był poszukiwany, to po prostu sobie przywłaszczył jego imię i tak oto narodził się nowy Blackwall. Dlaczego to mówię? Dlatego, że w trakcie prowadzenia fabuły, jak go weźmiemy do Inkwizycji, to się tak okaże. Ale tym razem go nie weźmiemy. Bo zawsze go biorę do Inkwizycji, ale nie. I tak w ogóle to będzie z nim misja, że jak się z nim już zaprzyjaźnimy, to będzie taka misja. Albo nie. <laughs> Będzie taka misja. Nie. Kurwa, nie chciałem tam iść. No, to będzie z nim taka misja, że on gdzieś tam pójdzie na egzekucję, on się tam przyzna, że to on i my go możemy potem uratować albo nie uratować i wtedy nam wszystko opowie. Ale cóż, w sumie to mimo iż to wiem, to może warto byłoby go jednak no zwerbować, bo no co ja chcę, ale może mieć jakieś znajomości ze Szarą Strażą, mimo już nie jest strażnikiem. Nie wiem, jeszcze się nad tym zastanowię. Nie chciałem tu iść. Boże. Nevara. Nie chce mi się czekać. Cóż, myślę, że teraz nie pójdziemy do Redcliffe na tym odcinku, bo jest to taki dłuższy odcinek. I no i No i po prostu bym nie zdążył go nagrać przed... No, znaczy, przed. Nie zdążyłbym go nagrać tak szybko, bo jednak to jest dość długi rozdział, bo tam trzeba dojść, tam porozmawiać, tam wykonać naprawdę długiego questa. Więc myślę, że będę mógł to zaraz nagrać. Znaczy, jak nagram ten odcinek i uznam, że wystarczy mi czasu, to go nagram od razu. Ale na pewno jeszcze nie w tym. Cóż, skoro jesteśmy już w tym miejscu, to może warto by go było tak trochę zeksplorować i w ogóle. Co właśnie zrobimy? Dobrze, Harding, przepraszam bardzo, ale nie obchodzi mnie to. Pożałuję tego. Bo jakiś tam wódz, jakieś tam plemienia, czy Awarów chyba, chce ze mną walczyć, itp. Itd. Melduj. Okej. Tutaj się w miarę dobrze expi, bo tu jest dużo, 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 dużo umarlaków. Oni często się spełnią i no i jest ich dużo. I mają też duży level. Shit. Umrzyj. Umrzyj. No. No. Myślisz, że jesteś kozak. Easy. Okej, weźmiemy sobie ten elfi korzeń. Weźmiemy sobie to. Weźmiemy sobie ten drugi elfi korzeń. I idziemy dalej. Krwawy lotos.
Okej. Idziemy dalej. Są jakieś drzwi do tego domu? Hoch. Dom bez drzwi. Fajnie. No to na pewno są jakieś drzwi. Hubert, ty ślepy człowieku. Montes. Aha. <laughs> Albo ja jestem taki ślepy. Albo to naprawdę nie ma drzwi. Dobra, idziemy dalej. Joj. Przygotujcie się, będzie walka. Nie wiem, dlaczego te truposze tutaj przychodzą, ale chyba są wabione tym właśnie światłem. Nie wiem. Może tak jest. No umrzesz ty wreszcie. O kurwa. Kolejny. Szatany. Jakaś nowa rasa kosmitów. To są kosmici. Jacyś słabi ci kosmici. No, kosmito. Wiem, że jesteś wytrzymały i w ogóle, ale no wiesz. Tak trochę nie możesz żyć, bo chcesz zabić mnie i moich ludzi i cały świat. Jeban, jak skacze. Predator, kurwa. Gdzie wyskoczy jebany? Nie wyskoczył. No. Okej. I tutaj. W sumie jest ogólnie związany quest. I po prostu tak trzeba zrobić. Easy, easy. Tyle, że trzeba zabić tych kosmitów. No, podnieś to. O nie, trzeba będzie sprzedać kilka rzeczy.
No. Jacyś kosmici tu są? Jest, tu ten z działkiem laserowym. Już nawala jebany. No. Halo. Okej. Wrum. You shall not pass. Back to the shadow. You shall not pass. Łe ty, szatan. Znaczy kosmita. To jest kosmita, który ma nazwę szatan. Zapamiętajcie. Taki gatunek nowy. O nie. Jebany skaczący. Frum. No umrzesz ty wreszcie. Kurde, Varric. I Solas. No. Okej. Wow, powstał z martwych. A tak dokładnie to Solas go ożywił. Bro. Oni chyba nie lubią prądu. Dlatego go nie będziemy napierdalać. Wrażliwość na obrażenia duchowe. Niewrażliwość, panika. Aha. Czyli na niego pszczoły by nie podziałały. Jedyne co by robiły to damage. A i tak w ogóle to pszczoły bardzo dobrze niszczą ten. Jak to się nazywa? Gardę. Więc naprawdę bardzo dobrze działają na demony dumy albo na smoki. Na demony dumy, no. Na te. Na kosmitów od spraw tych. Od kosmitów od spraw inwazji, tak. Dobrze zapamiętałem chyba. Okej.
Teraz tutaj. Jej. Krwawy lotos. Mhm. Jeszcze jakiś kosmita? Nie ma żadnego kosmity. 25 minut. Myślę, że jeszcze trochę nagramy. Jeszcze dzisiaj będzie ten odcinek na YouTubie, bo... No, bo tak. <laughs> Idziemy do tego mini statku kosmicznego kosmitów. Mini statku kosmicznego kosmitów. Okej. Czy w tym domu są jakieś drzwi? Są tu jakieś drzwi. Tak, i to jest stróż nieba. Potem z nim porozmawiam. Rum. Ten z działkiem laserowym. No, bij go. No. No. Wrum. Ejejejejejej. Ale oni są słabi, ci kosmici. O Boże, tego nie lubię. Wyjdź z wody. Okej. Masz tarczę. Kosmici biją Solasa. Pomóżcie mu. No, co ty na to, kosmito? Okej. I zniszczyli na... Znaczy statek kosmiczny. Nie jest siódmy poziom. Porozmawiaj ze mną, ty duży wariacie. Tak, to ja. <laughs> Nie boję się ciebie. Czemu, moi drodzy...
Okej. No wiesz, to są żołnierze Inkwizycji, tak? No wiesz, jesteśmy potęgą. <laughs> Mhm. Aha. Czyli przychodzisz i dobijasz kanajców. Tak w skrócie. Tak, to mi się przyda. Nie, oddajcie mi to. Mhm. Okej. Dobra, sio, odejdź ode mnie. 28 minut. Cóż. Światło w roku. Myślę, że na chwilę, że na razie możemy skończyć. Dzisiaj pojawią się, mam nadzieję, dwa odcinki. Chyba że nie będę miał warunków do nagrywania. Ale mnie dziwnie oświetliło. Ale mnie strasznie oświetliło. Nie, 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 nie. Księżyc, oświetl mnie. O. Okej. Do zobaczenia w następnym odcinku z gry Dragon Age Inkwizycja albo League of Legends, albo nie wiem z czego. Taka ogólna informacja to mam w planach nagrać coś z Far Cry Primala, jakąś serię. Ale to jeszcze się zobaczy kiedy. Na pewno będzie, ale zobaczymy kiedy. Ja się żegnam. Pa!